Dzień dobry, witamy Państwa na kanale AGROPRO. Dzisiaj chcieliśmy przedstawić Państwu nową wykopywaczkę do ciągników hybrydowych lub o napędzie na pasek klinowy. Jako już zaczęły się wykopki, przygotowaliśmy właśnie taką wykopywaczkę dla Państwa. Łącznik jest pod ciągniki hybrydowe, ale można go też przerobić pod swój ciągnik. Tutaj znajduje się napinacz na pasek klinowy. A tutaj koło pasowe, które zasila całą wykopywaczkę i powoduje wibrację w ten sposób. Jest ona na metalowych kółkach z regulacją wysokości. Tymi śrubami możemy obniżyć lub podwyższyć wysokość. Regulowana jest także pod względem kątów. O, w ten sposób na tych śrubkach. A teraz przejdziemy sobie do wymiarów. Zaczniemy od szerokości bez kół czterdzieści pięć sześć centymetrów. Następnie długość z kołami. Będzie to tak około sześćdziesięciu pięciu centymetrów i czterdzieści, trzydzieści osiem i pół centymetra, jeżeli chodzi o sam środek. Teraz przejdziemy do długości całej wykopywaczki. Około siedemdziesięciu centymetrów. Jeżeli chodzi o wysokość, razem z kołem pasowym będzie to około siedemdziesięciu siedmiu centymetrów. Szerokość samych prętów to około trzydziestu dziewięciu centymetrów. Zapraszamy do zakupu owej wykopywaczki na naszej stronie internetowej AGROPRO bądź w Alwerni na ulicy Osiedle Chemików osiemnaście A. Do zobaczenia.